Czy mimo kampanii, mimo projektu Polskiego Towarzystwa Badania Bólu Szpital bez bólu, jak wiele jest jeszcze takich miejsc, takich szpitali, gdzie możemy być, no niestety, narażeni na niebezpieczeństwo przy dobrych intencjach leczenia, chęci leczenia bólu, panie profesorze?
Myślę, że to trudno powiedzieć. Z tych danych statystycznych, które my mamy, wynika, że skoro jest blisko 140 szpitali zaangażowanych w tym projekcie, no to biorąc pod uwagę, że tych szpitali w Polsce jest teraz gdzieś koło 700, to znaczy, że mniej więcej 1/5 szpitali już bierze udział w tym programie. Oczywiście różne są uwarunkowania tego, że część szpitali nie przystąpiła. Oczywiście część lekarzy uważa, czy też część menedżerów uważa, że u nich jest to wszystko dobrze zorganizowane i prawdopodobnie też nie można tego wykluczyć. Ja myślę, że to, o czym warto tutaj mówić przede wszystkim, to to, że cały ten program Szpital bez bólu uczy czegoś, co jest niezwykle istotne. Mianowicie wprowadza element taki, że zaczynamy mówić o bólu jako o jednostce, można powiedzieć chorobowej, którą jeżeli się leczy, to trzeba określić, jaki ona ma wymiar. To znaczy trzeba ten wymiar zmierzyć. To jest niezwykle trudne, ponieważ dla każdego z nas to jest niezwykle indywidualna percepcja bólu, prawda? Próg bólu jest inny, ten psychiczny wykładnik bólu, czyli cierpienie też ma dla każdego z nas inny wymiar. W związku z tym ustalenie jakiejś takiej skali, która próbuje obiektywizować, jest jednym z zadań między innymi całego tego programu, zarówno Szpitala bez bólu, jak i tych nowych wytycznych dotyczących leczenia bólu ostrego, czy tych wytycznych, które teraz <clears throat> będą się ukazywać, już nawet się ukazały, więc w czasopiśmie Ból i w Neurologii, Neurochirurgii Polskiej dotyczące bólu neuropatycznego, który jest jednym z najbardziej takich koszmarnych, można powiedzieć, w swoim wymiarze bólów. Dlaczego? Dlatego przecież żaden lekarz nie będzie leczył nadciśnienia, nie wiedząc, jaka jest wartość ciśnienia tętniczego. Klinik nie będzie leczył i stosował insuliny, jak nie będzie wiedział, jaki jest poziom glukozy. Oczywiście to można mnożyć, czyli skoro my chcemy skutecznie leczyć ból, musimy wiedzieć, jaki jest wymiar tego cierpienia, jakie jest natężenie, nasilenie tego bólu. I ja myślę, że te wszystkie szpitale, wracając do tego pytania, które pani redaktor zadała, które choćby nawet wprowadzają to, że ten ból zaczyna się uważać za coś, co musi być zmierzone, nie może być tylko tak, boli pana, czy boli pana? On mówi, no nie, prawda, a się okazuje, że ktoś tam, prawda, zagryza zęby z bólu, a nie przyznaje się do tego, dlaczego? No bo się boi tego, że będzie później z tego powodu później traktowany.
Albo też uważa, że to jest naturalne, że musi mnie boleć.
Albo tak jak powiedzieliśmy sobie już tutaj wszyscy, że ból jest taką immanentną objawem każdej choroby, a zwłaszcza ból ostry po zabiegu operacyjnym, po urazie, prawda? A to, co już mówiliśmy tutaj wcześniej, cały szereg tych objawów, które temu towarzyszą, które w istotny sposób zarówno zaburzają Naszą homeostazę, jak i generują koszty, bo przedłużają okres pobytu w szpitalu. <clears throat> Około, to są takie dane z ostatnich lat, w przypadku na przykład powrotu pacjenta do jednostki leczącej, w przypadku tej chirurgii krótkoterminowej 10% tych, którzy wracają, to są objawy niepożądane, nudności i wymioty, być może związane nie tylko z patologią, która była leczona, ale stosowaną farmakoterapią, a około 30% to jest to, że pacjentów boli. Boli ich w domu i to, co w szpitalu oni uważają za rzecz w pewnym sensie normalną, bo każdy z nas jak leży w tym szpitalu, to uważa, no, że może go trochę boleć, tak w domu. Oczywiście dlaczego mnie boli, albo na przykład dlaczego jest nieskuteczna terapia, prawda? I oni wracają wtedy do jednostki leczącej i to oczywiście generuje koszty, prawda? Bo zajmują miejsce dla innego chorego. Więc ten aspekt, powiedziałbym, ekonomiczny też jest bardzo, bardzo istotny i warto o tym pamiętać, że to są powikłania i objawy niepożądane, które jednak nakręcają pewną spiralę kosztów. To, co powiedział doktor Woroń, u nas nikt tego tak naprawdę do końca nie liczy. Może zacznijmy od tego, a później będziemy rozpatrywać te inne aspekty tego problemu.
Ja myślę, że
Co więcej jeszcze, to co pan profesor Wordliczek podkreśla, to jest warto pamiętać o tym, że oczywiście 140 szpitali to są szpitale, które przystąpiły do szpitala bez bólu, natomiast znacznie większa ilość przystępuje do certyfikacji w ramach akredytacji, która jest, mamy ustawę o akredytacji, tak? W ramach tej ustawy realizowany jest program Bezpieczny Szpital, Bezpieczny Pacjent, gdzie jednym z bardzo istotnych standardów jest, że w szpitalu jest monitorowany i leczony ból. Jakie z tego płyną wnioski? Z takiego pierwszego oglądu wynika, że bardzo często, jeżeli szpital monitoruje ból, to niekoniecznie przekłada to na jakość leczenia, czyli ma pewną wartość, to jest tak jakby, wracając do porównania pana profesora Wordliczka, podać niewłaściwą dawkę insuliny przy wysokiej glikemii, tak? Czyli taką, która nic nie zmieni w losie tego pacjenta. I to jest bardzo często, że pacjent zgłasza ten ból o bardzo silnym natężeniu, a dostaje i tak bardzo słaby analgetyk, tak? W związku z tym to jest jeszcze kwestia połączenia pewnych dwóch istotnych elementów, że samo monitorowanie nie zapewnia stuprocentowego sukcesu w zakresie leczenia bólu, bo żeby monitorować, to trzeba wiedzieć, jak to przełożyć na właściwą farmakoterapię, tak? Bo często spotykamy się z tego typu twierdzeniem, że jeśli pacjenta nawet boli bardzo, czyli w sensie, że w tej skali NRS, w skali numerycznej, prawda, powyżej 8 to już jest ból taki bardzo istotnie zmieniający jakość życia tego pacjenta, to i tak może warto spróbować słabszych leków, bo może pomogą, prawda. Pacjent często cieszy się z tego, że coś tam, jakąś niewielką ulgę w bólu ma, więc tak jakby lek zadziałał, ale nie o to tak naprawdę chodzi. Chodzi też o to, aby nie spłaszczyć tej filozofii tych wszystkich programów, takich jak Szpital bez bólu, certyfikacji czy wielu innych przedsięwzięć, które mają za zadanie poprawę skuteczności bezpieczeństwa tej farmakoterapii, żeby to było w pewien sposób sensowne.